Jakie korzyści człowiekowi daje życie w abstynencji?
Przede wszystkim trzeźwość podejmowania decyzji racjonalnych do tego, co się dzieje, ponieważ osoba, która nawet nie nadużywa, po prostu spożyła alkohol, nie myśli racjonalnie, podejmuje decyzje w inny sposób. Nie ma też tej pewności siebie i to tak naprawdę widać u osób, mam sporo znajomych, którzy są abstynentami, po prostu z wyboru. Ja to zawsze tak śmiesznie opowiadam, napijesz się alkoholu? Nie, nie piję. Masz problem z alkoholem? Nie, nie mam, dlatego właśnie nie piję. I teraz wiadomo, poruszyłem teraz dwie skrajności, natomiast chodzi o to, że osoby, które są w tej ciągłej abstynencji, zazwyczaj żyją w lepszej zgodzie z samym sobą i z własnymi emocjami, bo potrafią nad nimi panować. No bo jeżeli mamy przykład, że zdenerwowałem się i co sobie wypiję drinka, no to ty już sobie z tymi nerwami, z tą frustracją nie radzisz. Ja nie mówię, jeżeli ktoś zrobił coś przełomowego w swoim życiu i celebruje po prostu z najbliższymi w granicach rozsądku, to też ja nie popadam w taką skrajność, że to jest złe i nie ruszajmy tego wcale, no bo tak jak wcześniej powiedziałem, to dawka czyni truciznę, a nie substancja. Natomiast no jeżeli mamy to w drugą stronę, że jakby dochodzimy do takiego etapu, gdzie jest takie zapijanie tych smutków, mówiąc wprost, no to też jest obraz taki niepokojący, no i to zazwyczaj zmierza w jednym kierunku, nie?